Dzisiaj opowiem Ci o energii życiowej. Dlaczego taki temat? Dlatego, że na moich sesjach przychodzą klienci z różnymi problemami. A to brak pracy, a to za dużo wydają, nie mogą zbudować dobrych relacji, albo nie mogą skończyć czegoś, co im nie służy. No i jakbyśmy, z którego tematu byśmy nie zaczęli, to zawsze dochodzimy do tego punktu zwanego siłą życia, że my potrzebujemy dużej siły życia, potrzebujemy energii życiowej. No i właśnie, czy Ty wiesz, skąd wziąć taką energię życiową? Oczywiście nasze ciało jako organizm żywy wyposażone jest w pierwiastki jak sód, potas, magnez, wapń i w naszym ciele zachodzą reakcje chemiczne. I te reakcje chemiczne sprawiają, że wytwarza się energia i ta energia jest potrzebna do tego, żebyśmy funkcjonowali, żeby zachodziły te funkcje życiowe. Ta energia jest chroniona przez naszą skórę, przez naszą powłokę. Potrzebujemy też ochrony w razie W, gdyby pojawił się wirus, to potrzebujemy energii, żeby się po prostu wzmocnić, żeby organizm zaczął walczyć. No i kiedy jest spadek energetyczny, to wtedy przychodzą choroby, przychodzi depresja, źle reagujemy na nasze otoczenie, na informacje negatywne. Jesteśmy rozdrażnieni, nie mamy takiej dobrej koncentracji, nie mamy cierpliwości dla dzieci, dla partnera, dla rodziny. Generalnie wstajemy i mówimy, kurczę, niby spałam, wyspałem się, a nie mam jakoś takiej siły. Właśnie, bo brakuje Ci energii życiowej. Tej energii życiowej nie można kupić, nie można wypożyczyć, nie można jej otrzymać w prezencie. Tę energię możesz wytworzyć sam. Możesz wytworzyć sama. I ta energia oczywiście jest wytwarzana przez aktywność fizyczną, jest wytwarzana przez posiłki, przez pożywienie, ale również ta energia jest wytwarzana przez nasze myśli. Tak, myśli są również energią. I teraz właśnie chcę Cię skłonić, żebyś zaobserwowała, zaobserwował, jakie myśli Ci towarzyszą codziennie, kiedy budzisz się rano, jak postrzegasz swój świat. Jeżeli budzisz się od razu negatywnie, jeżeli jesteś pesymistycznie nastawiony, nastawiona do życia, to jest na pewno symptom braku energii. Potrzebujesz działań, potrzebujesz reaktywacji, potrzebujesz takiego kopa, żeby naładować baterię.
Tak jak powiedziałam wcześniej, nikt tego za ciebie nie zrobi, ty możesz to zrobić sama, możesz to zrobić sam. Ważną taką obserwacją jest utrata energii. No bo najpierw chronimy, tak? Chronimy to, co mamy. Zobacz, co ci energię zabiera. Przeważnie to są sytuacje, konflikty. Więc musisz się zastanowić, jaki ten konflikt ma dla ciebie znaczenie. Czy wolisz mieć na przykład rację, czy święty spokój? Ja rekomenduję święty spokój. Tylko mądrzejsza, silna osoba może ustąpić, ponieważ święty spokój zaoszczędza naszą energię. Druga rzecz, która nam zabiera energię, to są ludzie, tak zwani wampiry energetyczni. To nie znaczy, że oni są źli, oni są nieodpowiedni dla ciebie. Jak poznać, czy ktoś jest wampirem energetycznym? Po prostu pomyśl sobie, czy ta relacja ci służy, czy w tej relacji czujesz się dobrze, czy czujesz się bezpiecznie, czy w tej relacji jest taka energia, że sprzyja twoim życiowym planom, czy w tej relacji możesz się pochwalić, możesz się cieszyć, możesz być dumny. Jeżeli pada odpowiedź nie, to znaczy, że ta osoba ci nie służy, a zatem należy natychmiast uciąć taką relację. Czasami to jest trudne, bo to może być ktoś nasz bardzo, bardzo bliski, ale jeżeli zobaczysz, że ta relacja ci nie służy, to się zdystansujesz, nie będziesz tak emocjonalnie podchodzić do tego, co ta osoba ci mówi. A zatem dwie rzeczy. Odcinaj się od sytuacji, które ci zabierają energię, odcinaj się od ludzi, którzy ci zabierają energię. A teraz popatrz, w jaki sposób możesz naładować energię. Ja wiem, że większość osób wolałaby, czasami też tak mam, na przykład zażyć jakąś taką kapsułkę, tabletkę i obudzić się z taką energią. To jest niemożliwe. Oczywiście możemy stosować doping, ale on jest zgubny i na długą metę nam nie służy. Ale jeżeli popatrzysz tak na siebie holistycznie, czyli zobaczysz, jak ty w ogóle funkcjonujesz, kiedy zaczniesz siebie obserwować, kiedy właśnie przyjmiesz taką pozycję obserwatora, co się ze mną dzieje, co mi służy, co jest dla mnie dobre, to zobaczysz, że bardzo dobre jest dla ciebie wysypianie się. Jeżeli się na przykład nie wysypiasz, idziesz bardzo późno spać, to organizm wtedy zużywa jeszcze więcej energii niż normalnie. Mówi się o tym, że mózg jest jakby taki odwodniony i w związku z tym zabiera energię z innych obszarów. A wiesz, jak masz telefon, to obserwujesz, kiedy spada ci poziom baterii już do takiego praktycznie momentu kryzysowego, to wtedy włącza się powiadomienie, że jest tryb oszczędnościowy, niektóre funkcje są niedostępne. I właśnie wtedy, kiedy się nie wysypiasz, kiedy masz niski poziom energii, no to wtedy spada poziom tolerancji, spada na przykład poziom satysfakcji z życia, rzadziej się uśmiechasz, nie masz ochoty na seks, masz więcej oczekiwań wobec innych ludzi i generalnie jest ci źle, czujesz się niezrozumiany. To jest właśnie sygnał, że nie masz energii. A zatem ty możesz to zrobić, możesz zmienić swoje zachowania, czyli chodzić wcześniej spać. Otaczaj się fajnymi ludźmi, ludźmi, którzy cię inspirują. Zobacz, czemu dajesz uwagę, co czytasz, jakie oglądasz filmy, czego cię to nauczyło, tak? Jak zaczniesz siebie obserwować i zobaczysz, jakie sytuacje dają ci energię, jak zaczniesz zarządzać swoim systemem energetycznym, tak jak zarządzasz pieniędzmi, tak jak zarządzasz w firmie, jak zaczniesz zarządzać swoją energią, ograniczysz straty i zaczniesz szukać okazji do budowania energii, to zobaczysz, że Twój poziom energii wzrośnie. A jak wzrasta energia życiowa, nie ma rzeczy niemożliwych. Pojawią się sytuacje, rozwiązania, o których wcześniej w ogóle nigdy nie mogłaś pomarzyć. Nagle dostaniesz takiego wiatru w skrzydła, że będziesz zaskoczona. Ludzie będą mówili, wow, jak ty się zmieniłaś, jak ty się zmieniłeś. Bo energię się czuje, bo energia zacznie po prostu emanować z ciebie. I ta energia taka pozytywna będzie po prostu przyciągała ludzi z dokładnie takim samym poziomem energetycznym. Czyli nagle będziesz spotykać ludzi zmotywowanych, optymistycznych, radosnych, kreatywnych. Jeżeli masz niski poziom energii, ta energia, która jest w tobie, ona będzie filtrowana, będzie wychodziła na zewnątrz, będzie taką tak zwaną czarną energią i będzie przyciągała czarną energię. To, co masz wewnątrz, to przyciągasz z zewnątrz. A zatem, jeżeli chcesz takiego dobrostanu, dobrobytu, jeżeli chcesz mieć fajne życie, jeżeli chcesz ruszyć z kopyta, to to jest Twój obowiązek, żeby naładować akumulatory. Ty wiesz, jak się akumulator w samochodzie ładuje, prawda? Wiesz, jak zadbać o samochód. Wiesz, jak zadbać o biznes, o finanse. Może pora teraz, żebyś się zastanowił, zastanowiła, jak zadbać o własną energię. Ja wiem, że ja się muszę wysypiać, absolutnie nie spotykać się z ludźmi toksycznymi i potrzebuję bardzo dużo inspiracji. I wtedy, kiedy jestem taka zainspirowana i wypoczęta, Nikt nie jest w stanie mnie zatrzymać. Ja nie jestem inna, jestem taka sama. Ty też tak możesz. A zatem potrzebujemy energii, ładujemy akumulatory. Co ty na to?